Jesteś liderem zespołu i zależy Ci na tym, żeby zwiększyć swoje kompetencje menedżerskie? Chcesz budować zaangażowanie u pracowników tak, żeby sami dostrzegali w Tobie lidera? Chcesz poznać mechanizmy psychologiczne, które Ci w tym pomogą? W takim razie mój kurs Psychologii Lidera to coś dla Ciebie. Cześć, nazywam się Dawid Stefaniak, jestem trenerem biznesu, psychologiem i coachem. Na co dzień zajmuję się poprawą procesów organizacyjnych u moich klientów i podnoszeniem kompetencji menedżerskich w procesie prowadzenia zespołu. W tym kursie zebrałem praktyczną wiedzę, która pozwoli Ci efektywnie przewodzić ludźmi, wykorzystując silnie procesy psychologiczne. Otrzymasz ode mnie narzędzia, które pozwolą umiejętnie pokierować Twoim zespołem i rozwojem poszczególnych jego członków. Porozmawiamy o tym, jakie kompetencje powinien mieć lider dwudziestego pierwszego wieku. Zrozumiesz, dlaczego coaching to jedno z najważniejszych narzędzi menedżerskich, jakimi dysponujesz i dlaczego absolutnie nie polega on na motywowaniu. Dowiesz się, dlaczego motywowanie pracowników na dłuższą metę nie działa i co zrobić, żeby sami zaczęli chcieć. W trakcie kursu przeprowadzę Cię przez procesy podejmowania trudnych decyzji. Zmierzymy się też z różnymi błędami poznawczymi. Nauczysz się myśleć kreatywnie i kreatywnie rozwiązywać problemy w zespole. Ten kurs Psychologii Lidera to prawdziwy must have dla każdego menadżera i osoby aspirującej do roli przywódcy. Jeśli jesteś jedną z nich, to widzimy się na pierwszej lekcji. Do zobaczenia.